Mamy zarejestrowaną działalność.
Agencja towarzyska pod lupą Patrolu zero pięć.
No chyba, że przyszliście w innej sprawie. Może prywatnie?
Zuchwały stalker.
No o co ci chodzi?
Ci ludzie
Sylwia Konecka, Marek Krupski, prywatni detektywi.
Każdą sprawę traktują poważnie.
Ja się o Karolinę bardzo martwię.
Musicie ją znaleźć. Cena nie gra roli.
Martwię się, że to coś poważnego.
Bo pozory często mylą.
Dokładnie co widziałeś?
No tego dinozaura.
Moje życie jest totalnie nudne.
Osoba, która to podrzuciła, myśli chyba inaczej.
Myśleliśmy, że to będzie prosta sprawa, no ale zrobiło się groźnie.
Świadkowie potrafią utrudniać śledztwo.
Byli tu jacyś detektywi. Szukali cię. Nie przychodź już tu więcej.
Mój kumpel już się tym zajął, wie co robi.
Wnioski bywają zaskakujące.
To jest chyba największy kretyn wśród przestępców, jakiego w życiu widziałem.
Malanowski, nowe rozdanie. W sobotę i niedzielę o dwudziestej pierwszej czasu środkowoeuropejskiego i o czternastej czasu środkowoamerykańskiego w Polsat One.